Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj taki odcinek z naprawy samochodu. Naprawiam Opla Astrę H jeden siedem C D T I. I co dzisiaj naprawiam? Dzisiaj naprawiam zawór, tu pokażę, paliwowy, który utrzymuje nam stałe ciśnienie w układzie doprowadzania paliwa. Dlaczego się za to wziąłem? Jakie były objawy? Na wolnych obrotach nierówne obroty, no i tak przygasał. Czyli wynikało z tego, że jest problem z układem paliwowym i tak jakby nie dostawał momentami paliwa. I po rozebraniu, co się okazało? Pokażę wam, yy, pokażę wam, co się stało. Tutaj w środku taki tłoczek. Postaram się wam to pokazać jak najbliżej. I ten tłoczek, czy to będzie dokładnie widać, będę powolutku obracał. Przyjrzyjcie się, że on jest miejscami pozacierany. I tak jak tak obracał, żeby to było widać. A widzicie, takie bardziej jest świecące, tak jakby był chrom i matowe. Tam, gdzie jest matowe, to jest pozacierane miejsca. Jest problem taki, że on po prostu przystaje. On się zaciera. Tu jest yy, obudowa. I obudowa też się składa z takiej części. Tutaj jest część zewnętrzna, czujnik, obudowa część zewnętrzna, no i ta część wewnętrzna. Tu widać, o, jest to wprasowane. To jest z dwóch różnych metali zrobione. I teraz y, tu przychodzi ta uszczelka je, z jednej strony i ta uszczelka, tu ją wyjąłem. Postaram się pokazać. O, tu będzie widać. Powolutku będę to obracał. Ona jest wyszczerbiona lekko. Tu mógł być już jeden problem, że ta uszczelka dobrze tu nie uszczelniała, a z drugiej strony jest taka uszczeleczka, o, o-ring na zewnątrz. Tu się nic nie działo i przez ten o-ring tu nigdzie się nie pociło, nie, nie, nie tego, czyli mamy to uszczelnienie w zaworze zewnętrzne było szczelne. Tu nie jestem pewien, a pewien jestem tego, że Tutaj jest pozacierane. I mamy dwie drogi. Albo wymienić cały zawór, który kosztuje tam czterysta pięćset złotych, lub postarać się ten wypolerować. No i ja dzisiaj, jeżeli polerowanie nie pomoże, będę musiał go wymienić, ale spróbuję go wypolerować. Do tego użyję takiej pasty Tempo. Wypoleruję to na gładko i sprawdzę wtedy, czy... O, bo to pracuje w ten sposób. Tu jest w środ-, wchodzi w środeczek. Odwrotnie to jest w ten sposób. No to chodzi w ten sposób. Tu. No tam w środku sobie chodzi. I teraz jak nim obracam, to czuć w niektórych miejscach, że on ma ciężej. To znaczy, że w tym miejscu on się przyciera. A jest to zbudowane w ten sposób, że idzie najpierw sprężynka, idzie ten zaworek, później idzie takie zabezpieczenie tutaj z tej strony i to jest wszystko. Narzędzia potrzebne, żeby to rozebrać, to mamy klucz H W pięć, to jest imbus, grzechotka mała, takie cążki, żeby wyjąć ten pierścionek malutki. No i jeżeli któryś z uszczelniaczy będzie uszkodzony, no to wiadomo, trzeba go wymienić. Całość jest mocowana na dwie takie śrubki. Za chwilę Wam pokażę, w którym miejscu to w samochodzie się znajduje. Ja wezmę to, postaram się to wypolerować. Po wypolerowaniu Wam pokażę, jak yy, to będzie wyglądać. I pokażę Wam yy, jeszcze, gdzie to zamontować, tak? Teraz Wam pokażę, jak wygląda ten zaworek. Powolutku go poobracam. A chodzi głównie o to, że jak teraz go wrzucimy tutaj do środka, on tak oto w, tej, w ten sposób się go składa. O, i teraz jak go pokręcę, tutaj popracuję nim, o. W żadnej pozycji dookoła, jak nim kręcimy, nie ma takiego zacinania się. Można uznać w tej chwili, że, że to będzie chodzić. Zakładamy ten pierścionek.
Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Jak składacie takie połączenia yy, na uszczelkę, to zawsze te o-ringi posmarujcie olejem. Na sucho składanie to jest częsty przypadek i na fabrykach. Takie właśnie usterki powstają. Wygryziona z jednej strony uszczelka, ścięta, po prostu ścięta, a jakby było troszeczkę oleju tam włożone, ona by się poślizła, wskoczyła na swoje miejsce. I takich usterek jest po prostu multum. Przy składaniu siłowników, hydrauliki siłowej yy, powstają takie, takie właśnie uszczerbienia. Przy wszystkich tego typu rzeczach składanie na sucho powoduje takie właśnie tutaj o. Nie wiem, czy to będzie to widać. Uszczelka jest po prostu wyszczerbiona. Ja to zakładam. Zaraz Wam pokażę, poświecę tam, w którym to jest miejscu. Odpalimy i zobaczymy, czy to wszystko zadziała. Pokażę Wam w tej chwili, w którym miejscu jest ten zawór, bo to akurat w mojej, w moim aucie, to jest dwa tysiące siódmy rok, jeden siedem C D T I. I ten zawór znajduje się, jak tutaj mamy silnik, to po lewej stronie. Tutaj są przewody, idą paliwowe. Wezmę latarkę, to świecę. O, troszeczkę tutaj latarką podświecę. O. I tu Wam pokażę, o, tak jak idą te przewody, o, po tym przewodzie tu. I widzicie ten wężyk, o, ten wężyk tu. I to jest przelew. To jest przelew paliwa. I tu, co pokazuję palcem, tu w tym miejscu, za tą rurką, znajduje się ten zawór. Ja go za chwilę zamontuję. Jest ciężko to pokazać, bo to... O, nie wiem, czy to będzie widać, bo to... Opuszczę tam kamerę na dół. O, tu. O, tam jest. W tamtym miejscu jest ten zawór. O, tu jest widać tą wtyczkę. Co jest luzem? To jest wtyczka od tego zaworu. Idzie do komputera. Ja to zakładam i będziemy go odpalać.
Witam po krótkiej przerwie. Wracamy do tego zaworu S C V, którego polerowałem. Po założeniu, uruchomieniu silnika, co się okazało? Obroty, obroty się uspokoiły, zaczął w miarę równo pracować, ale pojawił się inny problem, zaczął schodzić do niższych obrotów i gasnąć. Na to już nie ma, nie ma sposobu, jeżeli, jeżeli nie ob-, nie utrzymuję tych dolnych obrotów, nie miałem innego wyboru. Zamówić nowy zawór. W moim akurat przy, do mojego modelu pasuje zawór. Jest to zawór Denso, oryginalny, Made in Japan, tak, Made in Japonia, japoński, o oznaczeniu D C E S trzydzieści jedenaście dziesięć. Kupiłem nowy, zakładam go, odpalimy i zobaczymy, czy yy, tym razem będzie wszystko ok. Mam nadzieję, że, że będzie wszystko ok. Na miejscu szukałem tego zaworu, to podawali mi tu astronomiczne ceny w granicach dziewięciuset złotych. Na internecie zaworek znalazłem. Jest to oryginał, jaki tu jest fabrycznie montowany, Denso. I trzysta pięćdziesiąt złotych brutto. Ja się biorę za montaż i widzimy się, yy, za chwilę. Ok, jesteśmy już w środku. Będziemy go odpalać. Zaraz zobaczymy, czy nie będzie mi tu robił jakiś niespodzianek. Kontrolka żadna się nie świeci, więc powinno być ok. Poprzednim razem, jak wypolerowany włożyłem, to yy, jedna z kontrolek się świeciła, jeżeli chodzi o check engine, więc to już był znak też, że jest coś nie tak dalej.
No ale teraz jest idealnie. Pięknie schodzi tutaj do, do tych swoich dolnych obrotów jałowych i idealnie cicho chodzi. Słyszycie? Całkowicie cicho chodzi. Jak zawór był uszkodzony, to głośniej chodził i było słychać takie stukotanie jeszcze. W tej chwili ja pojeżdżę i jeszcze sobie będę patrzył, co tu się, czy coś będzie się z tym działo, ale sądzę, że temat, jeżeli chodzi o układ ten paliwowy, będzie załatwiony. Bo po rozebraniu tego zaworu było widać, że on był jedną stroną mocno zatarty i, i to jest problem. Więc jak y, macie taki problem, że właśnie nie trzyma tych dolnych obrotów, faluje, gaśnie, to nie od razu y, będą to wtryski, bo często tu mechanicy mówią, że trzeba wymienić wtryski czy, czy pompę paliwową. To może być taka prosta sprawa, jak ten właśnie zawór. Yy, on się nazywa S C V. Pokazywałem wam, pokazywałem go tam wam wcześniej. Oznaczenie akurat pasujące do mojego modelu, ale w innych samochodach będzie się miało to adekwatnie, bo jeżeli chodzi o diesla, to musi być taki zawór regulacyjny. To jest mało tego, że to jest zawór, to jest jeszcze to czujnik, bo on tam ma sygnał, podaje do komputera, jeżeli tam jest coś źle, to automatycznie komputer nam wywala i no i silnik nie będzie dobrze chodził. Mówię, no ten zaworek mnie kosztował w oryginale, bo to jest Made in Japan, czyli oryginał japoński, trzysta pięćdziesiąt złotych wysyłkowo yy, z hurtowni, z hurtowni jakiejś tam z Polski znalazłem sobie. Na miejscu, mówię, no na miejscu to chcieli ode mnie dziewięćset złotych tutaj w hurtowni, więc stwierdziłem, że poszukam na internecie. Zamiennik był za dwieście złotych, ale nie skusiłem się. Wolałem, wolałem wziąć to orygin-, w oryginale, bo to nie była aż nie wiadomo jak duża różnica, bo dwieście złotych zamiennik, a trzysta pięćdziesiąt oryginał Denso, a cały układ jest na pewno Denso, bo robiłem już yy, Inne rzeczy tutaj i na pewno jest to Denso. I zresztą na hurtowni też mi to potwierdził pan z hurtowni po winie, że ten układ jest na pewno w stu procentach Denso. I to mnie, że tak powiem, utwierdziło w tym, że biorę oryginał i sami widzicie, no to mi się podoba. Idealnie równe obroty. Mam nadzieję, że mamy dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy i tyle ten zawór wytrzymał, tak? Do dwustu pięćdziesięciu sześciu tysięcy z oryginału wytrzymał, więc za, mo-, za mojej kadencji już ten powinien wytrzymać do końca tego samochodu. Jak się podobało, łapka w górę, subskrybuj kanał, widzimy się w kolejnych produkcjach. Na razie, cześć.